Cześć, witajcie na lekcji dotyczącej dzielenia ułamków. Musicie umieć odwrotności ułamków i mnożenie ułamków, ok? To po prostu są dwie lekcje, które muszą być już wyuczone perfekcyjnie, bo bez tego ani rusz. Jeżeli któraś z nich jest jeszcze nie do końca opanowana, albo coś się mogło zapomnieć, to po prostu wróćcie do tamtych lekcji i przyjdźcie tutaj. Ok, my od razu przechodzimy do przykładów, czyli dla tych, którzy powtórzyli już tamte dwie lekcje, mamy taki przykład, no 2 trzecie podzielone na 3 czwarte i nie jest to trudne. Jeżeli umiemy tamte dwie lekcje, to tutaj nie będzie trudno. To tak, pierwszy ułamek, jak zawsze, przepisujemy. I tak, zamiast dzielenia dajemy mnożenie, a drugi ułamek odwracamy. Ok, dlatego musimy umieć i mnożyć ułamki, i odwrotności, ok? Dobra, no i wiadomo, tak, jak mnożymy, no to mnożymy góra razy góra, dół razy dół i mamy wynik, tak? Pamiętajcie o skracaniu i wyciąganiu całości, ok? Jeżeli ktokolwiek jeszcze ma problemy ze skracaniem i wyciąganiem całości, że mu się gdzieś to zapomina, to niech sobie to na kartce napisze, nie wiem, przed biurkiem. Skracaj i wyciągaj całości, bo to jest obowiązek. Twój obowiązek. Ok. Tutaj sobie zapamiętaj, że tak naprawdę podzielić przez ułamek to jest właśnie pomnożyć przez jego odwrotność. Dobra? No tutaj można sobie tym wierszykiem na zielono, powiedzmy, zapamiętać. Zamiast dwóch kropeczek, czyli zamiast dzielenia, tak? Jedną dasz, czyli zamiast dzielenia mnożenie. A drugi ułamek do góry nogami odwracasz. Tak? To można sobie takim wierszykiem zapamiętać. A my lecimy dalej. 1 piąta podzielona na 2 siódme. I wiadomo, pierwszy ułamek co robimy? Przepisujemy. Zamiast dwóch kropeczek jedną dasz, tak? Było dzielenie, czyli dwie kropeczki, my dajemy jedną, tak? Czyli mnożenie. No i odwracamy ten drugi ułamek, tak? Czyli będziemy mieć 7 drugich. Tak? Spójrz teraz na ten wierszyk, zamiast dwóch kropeczek jedną dasz, a drugi ułamek do góry nogami odwracasz. I właśnie my to zrobiliśmy, tak? Zamiast dzielenia daliśmy mnożenie, a drugi ułamek odwróciliśmy do góry nogami, tak? No i teraz wiadomka, góra razy góra, dół razy dół. I proszę, jeżeli jeszcze to ty nie wiesz, to skróć zawsze, jeżeli jest to możliwe, i wyciągnij całości. My w tym przykładzie akurat tego nie mamy. Dobra, sprawdź się. Zrób ten przykład i ten przykład. Tylko naprawdę zrób. Zatrzymaj filmik, zrób. A my lecimy sobie dalej.
odpowiedzi. Przejrzyj, zobacz, czy wszystko jest dla Ciebie jasne. Druga odpowiedź. Chyba nie wyciągnąłem całości. O, wyciągnąłem. O, już się bałem, że nie wyciągnąłem całości. Ale oczywiście wyciągnąłem, tak? Odruch już nawet przy robieniu prezentacji. Wszystko jest jasne tutaj? Mam nadzieję, że tak. Ale to jest też do przećwiczenia, tak? Bo to nie jest takie, że się obejrzy i się wszystko umie. Nie, tutaj jednak tych przykładów w dzieleniu ułamków naprawdę, naprawdę trzeba zrobić troszkę. I pamiętajcie tam o tym wyciąganiu całości. Ja wiem, że w wielu rzeczach się powtarzam, ale ja się powtarzam tylko w ważnych rzeczach. Ok. A co zrobić, jeżeli mamy takie 1 piąta podzielona na 3? Teraz kieruję wzrok do naszej ramki, bo tak, pierwszy krok to będzie zamiana na niewłaściwe, tak, to też już umiemy. I drugi krok to będzie pomnożenie przez odwrotność drugiego, czyli no tak naprawdę tylko pierwszy krok dojdzie, tak, czyli zamiana na ułamki niewłaściwe, no bo my ten drugi ułamek musimy odwrócić, no ale żeby go odwrócić, to my musimy mieć go jako niewłaściwy, tak? To było nawet w tych odwrotnościach. No więc najpierw zamieniamy go na niewłaściwy. Ok? Nie rób dwóch kroków na raz. Proszę, nie rób tak, że dajesz mnożenie i od razu tam odwracasz. Nie rób tego. Najpierw, że dajesz mnożenie i tam wyciągasz całości, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Nie, zrób tak, że najpierw zamień na niewłaściwy i jeszcze zostaw to dzielenie. Ok? Tak, żeby to był ten jeden krok. I dopiero w drugim kroku, tak? Dopiero w drugim kroku robimy to, co robiliśmy wcześniej, czyli dajemy 1 piąta razy, tak? Razy, zamiast dwóch kropeczek jedną dasz i odwracamy ten drugi ułamek, żeby nie robić tego jakoś tak naraz, jakieś coś, bo to ci się naprawdę pomiesza. Zrób to krok po kroku. To nie jest jakoś specjalnie dużo pisania, uwierz mi. Ok, i teraz no wiadomo, 1 piąta razy 1 trzecia. Mnożenie też musisz umieć, dlatego tego nie tłumaczę. 1 piętnasta. Drugi przykład. 2 siódme podzielone na 5. Co musimy zrobić? Znowu to samo, co było wcześniej, tak? Czyli tak, no 2 siódme sobie zapisujemy tak, jak były, a piątkę zamieniamy na niewłaściwy, tak? Ale dalej zostawiamy to dzielenie, żeby nie robić dwóch kroków naraz. I zamieniamy sobie na 5 pierwszych, tak? Piątka i 5 pierwszych to jest dalej ten sam ułamek, dlatego mamy dzielenie.
Dopiero przy robieniu odwrotności będziemy mnożyć. Ok. Czyli 2 siódme razy, tak? I tutaj co napisać? 1 piąta. Dobrze, 1 piąta. Super. No i teraz sobie już tylko mnożymy i dostaniemy 2 35. Ja nie wiem, czemu te przykłady się tak złożyły, że nie ma nic do skracania, ale akurat nie ma. Ale ty o tym pamiętaj. Zawsze jakby coś było jeszcze do skrócenia, to skracaj. I taki cięższy przykład jeszcze. 3 całe i 1 trzecia podzielone na 3 całe i 2 piąte. I tutaj będziemy robić to na tej zasadzie, że oba ułamki zamieniamy na niewłaściwe, tak? Czyli 10 trzecich podzielone na 17 piątych, tak? Czyli oba ułamki po prostu zamieniłem na niewłaściwe. I teraz co robię? I teraz drugi ułamek odwracam, tak? 10 trzecich zostaje, ale tutaj mamy razy 5 siedemnastych. Tak? Wszystko jest jasne? Mam nadzieję, że tak. Wychodzi no 50 51, wynik mało ciekawy, ale dobry. No co ja mam nadzieję, że dobry. <laughs> Ale co ja mam zrobić? I znowu nie mamy nic do skrócenia. No ja nie wiem. Następnym razem się postaram tak, żeby coś było do skrócenia. Ok? Wybaczcie. Ok, ostatni przykład. Proszę, postaraj się go zrobić. Naprawdę. Bo tutaj jest tak jakby połączenie wszystkiego z dzisiejszej lekcji. Dlatego postaraj się go zrobić. Zatrzymaj filmik, postaraj się go po prostu zrobić. <clears throat> A my lecimy z odpowiedziami. Czyli tak, pierwszy krok, zamiana na niewłaściwe. Tak? Zostawiając dzielenie. Pamiętaj o tym, żeby zostawić to dzielenie. I dopiero jak mamy niewłaściwe, to dajemy mnożenie i odwracamy. Ok? No i wyniczek 28 55, co się nie dzieli przez kompletnie nic. To znaczy nie da się tego skrócić. Ale ty pamiętaj o tym skracaniu zawsze, zawsze, zawsze. Dobra. Ode mnie tyle na dzisiaj. Pamiętaj, że ta lekcja wymaga zrobienia co najmniej 5-10 przykładów i to zrób je teraz. Weź kartkę, napisz, weź przykłady z podręcznika, zrób 5-10 przykładów, bo inaczej to nie ma sensu. Ok? Dobra, ode mnie tyle. Trzymaj się. Cześć.